Kapitan Gówienow, zgłaszam się na służbę.
Witam was wszystkich, Żenadik z wami, z tej strony Kapitan Gówienow, witam was w kolejnym odcinku moich przygód, czyli dzień drugi w Los Santos. Poprzedni odcinek bardzo zajebiście się przyjął, tam jest prawie 200 tysięcy wyświetleń, 20 tysięcy łapek, zajebiście, naprawdę jestem szczęśliwy mega, bo mi bardzo na tym zależało, więc mam nadzieję, że na tym odcinku też będzie tak dobrze, więc jeśli chcecie, to łapka w dupę. Żeby was zachęcić, to jestem bardzo zabawnym nagrywaczem filmików, to zagram nasz hymn odcinkowy. Jestem zajebistym muzykiem i youtuberem i nagrywaczem filmików. Okej, słuchajcie, mam parę informacji wam do przekazania. Otóż, jedna z najważniejszych to to, że niedługo będzie nowy update do LSPDFR, który doda naprawdę mnóstwo fajnych rzeczy, dzięki którym nasza rozgrywka będzie o wiele ciekawsza. Będzie można sprawdzać ID ludziom, tak jak w GTA 4 i tak dalej, i tak dalej. I <coughs> startuje nowa seria z GTA 5, Overwatch. Po poprzednim odcinkiem z GTA Online pisaliście mi, że fajnie by było łapać cheaterów i w sumie Overwatch to byłby spoko pomysłem, bo mamy Izaka w CS-ie, a przydałby się też w GTA 5, bo teraz jest masa cheaterów, więc postanowiłem to zrobić. Tak więc jeśli chcecie, to wrzucę ten odcinek jako następny i myślę, że będzie spoko. Dzisiaj też kręcę ten odcinek bardzo szybko i tak chaotycznie troszeczkę, na zielonym świetle, ponieważ mam jutro testy ostatnie, tak, 3 lipca, czyli prawdopodobnie jak to oglądacie, to już jestem po, także no, nieważne. Mam zainstalowane parę nowych modyfikacji i dziś się nimi zajmiemy, ponieważ są to dość ciekawe informacje, przepraszam, modyfikacje. Będziemy dzisiaj sobie patrolować. Okej, zatrzymamy pierwszego typa. Przepraszam. Może nie tego typa. Chociaż trochę mi się myszka zacina, nie wiem czemu. Zaraz go zatrzymamy, tylko on musi trochę się oddalić od tego wozu, bo zaraz będzie jakaś kolizja, czy cholera wie co. Także poczekamy na zielone światło.
Your movie lost money, your album lost money, your tours losing.
Okej, dobra. Proszę się zatrzymać, kapitan Gówienow. Proszę się zatrzymać, proszę zatrzymać swój wóz, proszę go zatrzymać natychmiast. Okej, czyli tutaj nie staniesz, tak? Dobra, musimy poczekać, aż znowu światła miną i on ruszy swoją dupeczkę. Bo koleś idzie przez pasy, więc nie będziemy tutaj ten. Proszę zjechać na bezpieczny pas.
Halo. Zjedzie pan? Proszę zatrzymać swój wóz, no! Proszę go zatrzymać! Muszę pana sprawdzić, nie mamy całego dnia. O, zatrzymał się. Wow! Wow! Amazing. Okej, dobra. Była wczoraj impreza, słyszałem, że w mieście była dosyć duża impreza, tak więc sprawdzimy panu krew. Znaczy, przepraszam, ile ma pan alkoholu we krwi? Witam pana bardzo serdecznie. Proszę wyjść z samochodu. Let's see. Witam. Ile ma pan? O, nie ma pan alkoholu we krwi, okej. Dobra, numpad 2. Okej, dobrze. Sprawdźmy, czy ma pan coś w bagażniku niebezpiecznego. Okej, nic pan nie ma. Tak więc jest pan wolny. Jak się wypuszczało go? 3? 5? Okej, 7. Okej, jest pan wolny, bardzo dziękuję. No i to są właśnie nowe modyfikacje. Będziemy sobie sprawdzać ludzi, będziemy za nimi jeździć, sprawdzać ludzi i tak dalej, i tak dalej. Mam też radar, ale taki inny radar, taki zajebisty, to wam zaraz pokażę. Pojedziemy sobie dalej troszeczkę. Ale może mamy jakieś fajne te zgłoszenia. Dobra, mamy pierwsze zgłoszenie. Gdzie on jest? Tutaj jest skurczybyk. Dobra, to się musimy wrócić. Okej, kapitan Głowienow, dołączam do akcji ścigającej obiekty uzbrojone. Obiekty uzbrojone. Okej, jedziemy. Okej, jestem na Vinewood Boulevard. Kieruję się na Elgin Ave. Chyba. Okej, cel! Cel wyciągnął pistolet! Cel wyciągnął pistolet! Wow! Co tu się dzieje? Da pan sobie... O, dobra, ja tego nie widziałem. <laughs> Okej, jedziemy. Kontynuuję pościg za uzbrojonymi celami. Dobra. Okej, widzę obiekt. Biały van. Biały van i dwóch osobników na tyłach, którzy zamknęli właśnie za sobą drzwi. Zatrzymaj się! Policja Los Santos, kapitan Głowienow! Okej, obiekt nie reaguje na zatrzymanie. Chociaż zaraz, zaraz, zaraz. Okej, obiekt się zatrzymał, jest bardzo podejrzanie. Obiekt ruszył dalej. Wsiadam do wozu i kontynuuję pościg. Dobra. Obiekt podąża na Meteor Street. Meteor Street, przepraszam, nie umiem wymawiać amerykańskich nazw. Ja bym prosił o wsparcie, ponieważ nie wiem, co ten obiekt właśnie robi, ale nie wiem, ma downa. Zgłaszam kod 44.
Ło! Otworzyli ten. Okej, mamy drugą policję. Przestrzelam opony, przestrzelam opony. Okej, obiekt oddaje strzały! Obiekt oddaje strzały, obiekt oddaje strzały. Obiekt oddaje strzały. Wyciągam większą artylerię z mojego bagażnika, czyli karabinek, i podążam dalej za celem, za obiektem. Obiekt jest groźny, jest bardzo uzbrojony, tak więc prosiłbym o wsparcie SWAT. Bardzo mi było miło. Okej, mamy dwa unity policjantów, którzy właśnie ścigają cele. Kapitan Guwienow! Zatrzymaj się! Okej, dołączył do nas SWAT. Okej. Zejść z drogi, z drogi, z drogi! Okej, podjeżdżam, próbuję zrobić manewr. Podchodzę do manewru. Manewr nieudany. Blokuję przejazd, blokuję przejazd, blokuję przejazd. Ręce do góry, wysiądź, wysiadaj! Wysiadaj, bo zacznę strzelać! Na ziemię! Wow! O, o! Stop, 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 zatrzymaj się! Okej, jeden obiekt uciekł. Okej, wszyscy martwi, zgłaszam, że wszyscy są martwi. Sytuacja została opanowana. O, fuck! Co tu się dzieje? Jaki chaos! Kto tu strzela? What the fuck? Co tu się zadziało? Nie mam pojęcia. Okej, konfiskuję wóz.
One touch and
Zamknij ryj. Nie mogę ruszyć. Mogę ruszyć? Mogę ruszyć. Konfiskuję wóz w takim razie. Wzywam tow truck, który pomoże mi zamieść ten wóz. Okej, proszę go zabrać, spisać numery i proszę go zabrać. Nie! Czemu wy w niego strzelacie? Co wy robicie? <laughs> Najbardziej chaotyczny odcinek ever! O mój Boże. Okej, nie mam wozu, muszę zespałnić. Wystawimy sobie radar. Słuchajcie, wystawimy sobie radar. O, damy sobie, żeby nasze auto było ciągle żywe. Postawimy sobie radar, staniemy sobie tutaj na boku. Wiem, że to jest troszeczkę niebezpieczne i niezgodne, ale mam to w dupie, jestem kapitan Guwienow, przepraszam bardzo, tak? Okej. Postawimy sobie radar.
Okej, wow, ile tutaj ludzi przekracza! Moi drodzy, prędkość! No cóż, no ładnie, ładnie. Ładnie, ładnie, ładnie. Jedź, jedź, jedź. Może pan jechać. Okej, poobserwujemy sobie kto... O, o! Okej, ci co się włączają. O, o! O, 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 oj, proszę pana! Wymusił pan, proszę stać! Proszę stać! Proszę bardzo, proszę się zatrzymać. Proszę się zatrzymać. Ale państwo mogą jechać, tak? Halo, przepraszam, mogą państwo jechać. Okej. Okej, obiekt się zatrzymał, przechodzę do sprawdzania. Państwo sobie mogą jechać, proszę, proszę, proszę bardzo, proszę, proszę nie przeszkadzać, proszę sobie nie przeszkadzać. Okej, witam panią bardzo serdecznie. Ja bym chciał pani dać, chciałbym, żeby pani wyszła, bo sprawdziłem pani alkoholik, proszę bardzo. Proszę mi chuchnąć. Okej, nie ma pani alkoholu we krwi, okej, rozumiem. W takim razie niech pani jeszcze poczeka, przeszukam pani wóz. Zobaczymy, co pani ma tam w bagażniku. Może pani jakieś podpaseczki chowa. Let's see. Okej, nic nie znalazłem, także jest pani wolna. Bardzo pani dziękuję za współpracę. Może pani iść. Nie wiem. Okej, może pani iść. Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję za współpracę. A państwo mogą już jechać. Mogą już jechać, a ja usunę radary. Okej. Dobra, mamy zgłoszenie pościgu. Tak więc lecimy. Kapitan Gówienow, zgłaszam się do pościgu. Dołączam do pościgu. Jestem w Carcer Way. Jedziemy w kierunku sklepu do malowania aut. Wjadę tam, zobaczymy, co tutaj się dzieje. Widzę jednego podejrzanego, który właśnie na piechotę ucieka. Tak więc podgonię do niego. Okej. Kapitan Gówienow, zatrzymaj się! Zatrzymaj się, ręce do góry, zatrzymaj się! Okej, obiekt nie współpracuje, zajeżdżam mu drogę w takim razie. Obiekt ucieka, obiekt ucieka! Zatrzymaj się! Okej, obiekt nie współpracuje. Wsiadam do wozu i kontynuuję pościg celu na piechotę i poproszę wsparcie. Kapitan Gówienow, zatrzymaj się!
Halo! Shit, you fucking bitch! Okej, koleś dalej. O nie! O nie! Okej, obiekt został zraniony! Zabity został! Oh shit, dobra. W takim razie kontynuuję pościg za obiektem numer 2, który prawdopodobnie ucieka autem. Nie jestem pewien. Zobaczymy. Okej, obiekt ucieka na motorze. Zatrzymaj się, Los Santos Policja! Los Santos Policja, what the fuck? Zatrzymaj się! Okej, obiekt nie reaguje na polecenia i drugie auto właśnie się walnęło w drzewo! Mój Boże! What the fuck? <laughs> O stary! Zatrzymaj się, natychmiast! Okej, muszę się tutaj... Przepuśćcie mnie! Okej, jadę wciąż za celem. Zatrzymaj się, stój! To ostatnie ostrzeżenie! Okej, obiekt dalej nie reaguje na prośby. Tak więc poproszę o zgodę na manewr. Okej, dojeżdżam do celu. Cel się zatrzymał, cel się zatrzymał. Nie, jednak dalej jedzie, jednak dalej jedzie. Zatrzymaj się! Tu policja! Okej, dobra, w takim razie musimy to zrobić inaczej. Wyprzedzam obiekt i przebiję mu opony. Okej, obiekt jedzie za mną. Zatrzymam się. Niestety nie udało się. Fucking shit! Okej, zrzuciłem go z motoru. Poddaj się! Ręce do góry. Okej, kontynuuję pościg na piechotę. Potrzebuję wsparcia. No nie! Fucking bitches! Dobra, w takim razie szybko wracam do pojazdu i go podgonię trochę na autem. Może mi się szybko uda. Szybko, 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 szybko. Obiekt dalej ucieka. Postaram zajechać mu drogę. Okej, obiekt został zatrzymany. Stój, zatrzymaj się. Okej. Obiekt został zatrzymany. Dobra. Uspokój się.
Na ziemię, cfelu. Okej, jesteś aresztowany. What the fuck? Co się tam dzieje? What the fuck? Okej, wstawaj. Zabieram go do więzienia. Wsiadaj do wozu, nie pierdziel. Zapraszam pana. Proszę wsiadać, proszę wsiadać. Okej. Okej, mam więźnia, przewożę go do najbliższego więzienia w Los Santos. O! Widzę obiekt, który porusza się znaczną prędkością. Zatrzymuję go w celu sprawdzenia. O Jezus, przepraszam pana. Przepraszam pana. <laughs> Troszeczkę mi się oberwało, ale to dlatego, że pan za szybko jechał i nagle pan hamuje jak debil. Przystępuję do sprawdzania kierowcy. Witam pana bardzo serdecznie, witam. O, ma pan ładne, długie włosy, witam pana. Proszę pana, najpierw pana sprawdzę. Panu sprawdzę bagażnik. Ma pan bagażnik w ogóle? Nie ma pan... Nie, no niby ma pan bagażnik, dobra, powiedzmy, że ma pan bagażnik, okej. Niczego nie znalazłem, natomiast muszę panu wlepić mandat, niestety. Muszę panu wlepić mandat, ponieważ no jechał pan znaczną szybką prędkością za $100, no niestety, przykro mi. Przykro mi, proszę pana, tak? Ale widziałem pana, jak pan jechał bardzo szybko, bardzo niebezpiecznie, tak więc muszę panu wlepić mandat. No bardzo mi przykro, bardzo mi przykro. Okej, dziękuję panu za współpracę, bardzo dziękuję. Okej, kapitan Gównianow, zgłaszam się, że dalej jadę z aresztowanym do... Zaraz, do więzienia, tak, do więzienia jadę. Nie wiem, czy ja mogę teraz włączyć syreny, ale włączę syreny, w dupie to mam. Jestem kapitan Gównianow, a nie jakiś random policjant, także ja mogę. Okej, przywiozłem więźnia na miejsce, proszę go zabrać. Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję, bardzo dziękuję, proszę go zabrać. Okej. Wow, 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 panie, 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 stój pan! Co to było? Co to miało być? What the fuck? Jakimś wypierdkiem pan jeździ jak gówno. Proszę się zatrzymać. O, jeszcze na czerwonym. Zajebiście pan jeździ, naprawdę. Ach, Boże, ile tych ludzi dziwnych tutaj jeździ. Witam pana. Witam, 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 witam. Dobrze, sprawdzę pana sobie bagażnik, jeśli nie ma pan nic przeciwko. <laughs> O proszę, znaleźliśmy broń! No proszę pana! I to jeszcze nielegalną. No to fajnie, fajnie, proszę wyjść, bardzo dziękuję. Proszę wyjść z samochodu. Sprawdzimy panu jeszcze... Wow, troszeczkę pan duży jak na takie auto. Nie ma pan alkoholu, ale jest pan aresztowany, ponieważ... Zamknij ryj. Dobra, jest pan aresztowany. Ręce do góry. Wow! Wow! Okej, oddano strzały! Ręce do góry. Okej, jestem w sytuacji, w której oddają ludzie we mnie strzały, zostałem postrzelony. Okej, okej, okej. Używam strzelby. Czysto. Okej, czysto. Stój! Stój, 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 stój! Obiekt mi ucieka, obiekt mi ucieka! Okej, szybko, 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 muszę go podgonić, muszę go podgonić, muszę go podgonić, szybko, szybko. Grubas ucieka, grubas ucieka. Mam nadzieję, że nie zniknął. Grubas się przeniósł w kosmos! Tu pan jest! Zmienił pan czapkę, myślał pan, że pana go nie poznam pana? Nie. Co? Myślał pan, że pana nie poznam? Ręce do góry! Ręce do góry i ubrał pan okulary. Wow, fuck! Kolejny obiekt, który we mnie strzela! Ale pana tutaj, to jest normalna robota. Proszę na ziemię, panie grubasku. Jest pan aresztowany w tym momencie za posiadanie broni. Nie wiem, jak pan się przeteleportował i założył czapkę. Może pan sobie kupił od razu, ale w dupie to mam, jest pan aresztowany. A to, co tutaj się zadziało... Pani ma... Nie wiem, pani jest chora, tak? Proszę, proszę wejść do auta. Panie gruby, proszę wejść do auta, a ja sobie skonfiskuję szybko ten wóz. Dobra. Nie tu! Tu! Tu masz wejść. Właź tu. Właź! No właź! Gruby! Gruby! Gruby, jak ty mnie denerwujesz! Właź do tego wozu lepiej! Ale nie przejeżdżajcie mi ciała, właź! O. No właź do wozu! Nie no, gruby, jak ci jebnę zaraz. Jak mój jeb... Gruby! Gruby, no... Gruby, bo cię zaraz... Gruby! Debilu, ty głupi! W dupie cię mam. Czemu przejeżdżacie ludzi? Co tu się dzieje w tym mieście? Czemu ta... <laughs> Stój, zatrzymaj się! <laughs> Zostawcie ich! Co tu się dzieje w ogóle? A ty co chciałeś? Co za debile, Boże kochano, co się dzieje w tym mieście? Czemu oni się wszyscy biją? Gruby umarł. Czas skonfiskować ten wóz, szybko. Zapraszam, proszę, proszę tu podjechać i spisać mu numery, czy co pan potrzebuje. Tak, tak, bardzo dobrze, bardzo pan dobrze wjechał. Zajebiście pan wjechał po prostu. Okej. Niech pan spisuje te numery, ja panu poświetlę trochę. Poświecę troszeczkę. No, jeszcze ze szybę wybiłem. <laughs> Zajebiście! To. Dobra, da pan za radę już? Mogę już jechać na zadanie? Bo mam ostatni pościg jeszcze. Dobra. Let's do this shit. Kapitan Gówienow, dołączam do zadania. Muszę sobie tylko uznaczyć na mapie. Pojedziemy tędy. A, nie pojadę tędy, zajebiście. Muszę się wrócić. Okej, mam kolejny van dzisiaj. Wow, wyrzucili jedną osobę! Przejadę ją, bo ma broń. <laughs> Okej, nie żyje. Okej, szary van. Potrzebuję tutaj wsparcia na pewno. Wjechał na autostradę. Co pan robi? Okej, jadę w kierunku celu. Zapierdziela strasznie, powiem tyle, nie? Zapierdziela strasznie. Kuźwa, jak on szybko jedzie. Okej, testowy strzał nie zatrzymał wozu. Kolejne strzały ostrzegawcze. Okej, nic, obiekt nie reaguje. W takim razie potrzebuję wsparcia. Na pewno proszę o samolot, o helikopter, który będzie mi oświetlał cel, bo jest tak ciemno jak w dupie. Nic nie widzę. Przebijam opony. Obiekt nie reaguje. Okej, obiekt nie reaguje. W takim razie przystępuję do manewru. Okej, obiekt strzela, obiekt oddaje strzały, obiekt oddaje strzały. Co tu się dzieje? Okej, obiekty we mnie strzelają, obiekty we mnie strzelają. Dwa obiekty są nieżywe. Zatrzymaj się! Zatrzymaj się natychmiast! Okej, kontynuujemy pościg. Na miejscu są już antyterroryści. Tak więc kontynuujemy pościg.
Okej. W obiekcie, w celu poszukiwanym znajduje się tylko jedna osoba, która prawdopodobnie nie jest uzbrojona, jest tylko kierowcą, ale dalej ucieka. Tak więc proponuję jakiś manewr czy coś, szczególnie że jest na moście, jest bardzo niebezpiecznie. Okej, wjechał pod prąd, wjechał pod prąd. Jedzie pod prąd, dalej jedzie pod prąd. Zatrzymaj się! Okej, obiekt jednak oddaje strzały. Kierowca oddaje strzały. Macie pozwolenie na strzelanie. Przebijam opony. Okej, obiekt się nie zatrzymuje. Kontynuuje pościg. Mamy tutaj wielkie zagrożenie w ruchu, ponieważ wszystkie obiekty w nas się wpierdzielają, jakby mieli chorobę jakąś. Ale spokojnie, dalej kontynuujemy tutaj pościg. Jadę za ekipą antyterrorystyczną. Chociaż już wyprzedziłem. Okej, zjeżdżam na prawy pas. Okej, obiekt się zatrzymał, nie ma jak przejechać. Obiekt ucieka, obiekt ucieka, obiekt ucieka. Oddaję strzały, oddaję strzały. Wow! Okej. Obiekt został zneutralizowany. Obiekt nie żyje, tak jak chyba wszyscy tutaj. Tak. Wszyscy nie żyją. O, ja też. <laughs> Co tu się dzieje w ogóle? Słuchajcie, dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało, chociaż był dość chaotyczny odcinek, ale drugi, znaczy kolejny będzie fajny. Zostawiajcie, no ten też był fajny, no co? O co ci chodzi? Ale będzie bardziej ułożony, o tak, tak, tak. Zostawiajcie pomysły pod odcinkiem, ponieważ ja patrzę na komentarze pod tą serią i jest o wiele mi łatwiej zrobić odcinek, jeśli powiecie mi, co mam na przykład robić w kolejnym i tak dalej, i tak dalej. Także oddawajcie łapki w górę. Kapitan Gównianów się z wami żegna. Trzymajcie się, na razie, cześć.